Witam Państwa. Yy, bardzo ciekawa wyszła historia ze Starem, gdyż yy, chcieliśmy inny pojazd kupić, który został nam podkupiony, a patrząc po polskich stronach internetowych znaleźliśmy Stara w Karpnikach. Bardzo szybko doszliśmy do porozumienia z Ochotniczą Strażą Pożarną i dokonaliśmy zakupu. Teraz y, Star jest, y, będzie w drodze do Stanów Zjednoczonych, gdzie przejdzie remont, przejdzie kilka przeróbek, ale wewnętrznych. Z zewnątrz nie będzie w ogóle przerabiany. Będzie to tak samo y, auto typu camper i planujemy nim w przyszłym roku, w tym nie możemy, gdyż jest COVID, jechać na Alaskę. dziesiątego czerwca chcemy wyjechać. Ile zajmie, tyle zajmie. Mamy bardzo duże zainteresowanie, nie wiem ilu, ilu nas wszystkich pojedzie, ale będzie to fajna frajda i bardzo piękna przygoda. Dziękuję.